Siema, siema. Z tej strony Sklejek. A dzisiaj chciałbym wam podziękować za właśnie te wyświetlenia, 1004 wyświetlenia. To co, może tyle subskrypcji, więc bardzo wam dziękuję za aktywność. Na 70 subskrypcji będzie konkurs na konto w Brawl Stars. Pewnie już widzieliście kiedyś je, więc jak 70 subów, to co? Jest konkursik. Więc dzięki za 1000 wyświetleń i pamiętajcie o konkursie. Konkurs jest też taki fajny, ale to na 70 subów. Dzięki za te 1000 wyświetleń, więc siema.